Niektórzy wierzą, że Bóg na sądzie ostatecznym będzie ważyć człowieka i patrzeć, czy dobro, czy zło przeważy. Ale to jest zupełnie niebiblijny, choć niestety popularny obraz, bo człowiek nie jest w stanie zasłużyć swoimi czynami na zbawienie. Inni słusznie odczytują, że Bóg jest raczej zero-jedynkowy, co polega na tym, że albo czyjeś imię jest zapisane w Księdze Życia, albo nie jest. I od tego zależy zbawienie wieczne na sądzie. A w Księdze Życia można się znaleźć wyłącznie przez uprzednie nowe narodzenie z Ducha Świętego, przez wiarę w osobę i dzieło Jezusa Chrystusa. Czy wierzysz w to? Ale gdyby jeszcze precyzyjniej opisać nauczanie Biblii o stosunku Boga do człowieka, to należy powiedzieć, że Bóg jest raczej zero-jedynkowy, ale ze wzmocnieniem w obie strony. I taka nieco dziwna charakterystyka oznacza, że Bóg aktywnie pomaga duchowo ludziom już zbawionym, którzy powierzyli Mu swoje życie i obficie nagradza ich dodatkowo po śmierci za ich posłuszeństwo w ziemskiej pielgrzymce, a z kolei serce ludzi zbuntowanych przeciw Niemu stopniowo coraz bardziej zatwardza, tak że ostatecznie nie są już nawet w stanie przyjąć Ewangelii i pozostawia ich samych w bagnie ich grzechu. A z kolei mogą oni otrzymać wyższy poziom kar po ich śmierci i zależeć to będzie od tego, ile szans na zbawienie odrzucili w swoim życiu i jak wielką wiedzą o Bogu wzgardzili. Dlatego ludzie, którzy nie poddali swojego życia Bogu, żyjąc całe swoje życie w środowisku, powiedzmy, kościelnym, z obfitością wiedzy o Bogu na co dzień, zostaną szczególnie surowo ukarani, czyli czeka ich to straszne zero, ale jeszcze minus, czyli wieczne potępienie połączone z surowszą karą.